Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym boxem, beauty boxem z lookfantastic. W tym miesiącu mamy taki piękny, kolorowy box, głównie różowy i też tak naprawdę różowa jest jego zawartość. Jeżeli jesteście ciekawi, co takiego lookfantastic umieścił w tym właśnie pudełku, zapraszam Was do oglądania. Jak zwykle na samym początku zachęcam Was do tego, żebyście subskrybowali mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. I pamiętajcie, że klikając dzwoneczek będziecie mogli otrzymywać powiadomienia o nowych odcinkach. Moi drodzy, przejdźmy już do zawartości tegoż oto beauty boxa. Słuchajcie, lookfantastic uważam, że w tym miesiącu naprawdę się postarał, jeżeli chodzi o szatę graficzną, o wygląd. Chociaż nie ukrywam, że ta kosmetyczka, którą była w tym boksie lipcowym, w tej subskrypcji lipcowej, też była całkiem fajna. Jeżeli już otworzymy sobie to pudełko, to wewnątrz znajdziemy 6 kosmetyków, które, słuchajcie, mają wartość powyżej 300 zł. W ogóle wewnątrz tego pudełka mamy zapis, że Together we can do great things, czyli razem możemy zdziałać naprawdę fajne rzeczy. Mam nadzieję, że Wy to jesteście w stanie, o, może tak dostrzec, że aparat wychwyci. Także naprawdę fajne przesłanie. Oczywiście, jak zawsze, mamy zapakowaną zawartość, elegancką folijkę, rozpakowujemy i naszym oczom ukazuje się dużo różowych produktów, czyli idealnie pasuje wszystko do tego, co mamy, do opakowania tak naprawdę. Zerknę jeszcze do gazetki, co my tutaj mamy w tym miesiącu. Generalnie, moi drodzy, w tym miesiącu znajdziemy po pierwsze Filorga, to jest serum antystarzeniowe, Skimono Eye Sheet Mask, czyli maseczka pod oczy, Ahava Smoothing Body Lotion. Co tu mamy dalej? Bubble Tea, o, kula do kąpieli. Rabarbar ze śmietanką. Mamy również Ciate, nie wiem, czy tak się czyta, pierwszy raz się spotkam z tą marką. To jest Glow to Illuminating Blush, czyli nic innego jak rozświetlający róż do policzków. Oraz glov, to już raczej jest marka, którą dobrze znamy. To jest Mask Remover, czyli po prostu zapewne no, to jest po prostu rękawica, która zdejmuje, którą możemy sobie zdjąć maseczkę z twarzy. I słuchajcie, przejdźmy od razu po kolei i chyba zaczniemy od najbardziej znanej marki, czyli od marki glov oraz ich Mask Removera. Generalnie na stronie lookfantastic ta rękawica kosztuje 46 zł. Natomiast ja na stronie Mitty Shopu znalazłam ją już za 25, więc to w sumie tak, no rękawica to jest taka ściereczka różowa, jak widzicie, z miejscem na rękę, która po namoczeniu bardzo dokładnie zmywa nam maseczkę.
Zarówno węglową, maseczki jakieś, wiecie, glinkowe i zresztą nawet kremowe, bardzo łatwo, wystarczy ją namoczyć. To jest 100% poliestru. No i dokładnie zmywać, możemy trochę przytrzymać, żeby to zaczęło się rozpuszczać i działać. No i wtedy już łatwo możemy pozbyć się zawartości, znaczy tego, co znajduje się na naszej twarzy. Z glov możemy dostać również maseczki do zmywania makijażu, do zmywania samego podkładu. No generalnie bardzo dużo różnych produktów, znaczy akcesoriów do pozbywania się tego, co na naszej twarzy się znajduje. Generalnie, słuchajcie, gdybyśmy się obawiali tego, że nie wiem, po zmyciu takim produktem, taką ściereczką, rękawicą maseczki z twarzy pozbędziemy się tych najważniejszych składników, to nic bardziej mylnego, bo wszystko to, co najbardziej istotne, wartościowe, zostaje na naszej twarzy. Generalnie maseczkę wystarczy po użyciu dokładnie wypłukać. Możemy ją też wcześniej oczywiście przeprać wodą na przykład z mydłem, potem dobrze wypłukać i wysuszyć i mamy już do kolejnego użycia. Generalnie ona jest naprawdę bardzo miła w dotyku. Przyznam szczerze, że jest mi nawet ciepło w tą rękę. Mamy też tutaj zawieszkę z napisem właśnie glov i do tego oczywiście też jest informacja, jak prać. Bierzemy w 30 stopniach, najlepiej ręcznie, nie prać jej w pralce. To, co słuchajcie, jest istotne, to to, że rękawice należy wymienić dopiero mniej więcej po 3 miesiącach codziennego użytkowania. I nawet po tym czasie nie musimy jej wyrzucać, tylko możemy na przykład oddać do recyklingu lub na przykład wycierać ją kurze w domu. To też żaden problem. Wiadomo, że jeżeli nie będziemy jej używać codziennie, no to też nie ma potrzeby, żebyśmy ją już po 3 miesiącach zutylizowali, że tak powiem, tylko możemy po prostu po 3 miesiącach codziennego stosowania, czy mniej więcej po 90 użyciach. Także uważam, że naprawdę fajny gadżet. Ja bardzo lubię tą rękawicę, którą mam akurat z Nutridome wtedy, tą zakupioną i bardzo świetnie mi się sprawdza, więc bardzo się cieszę z tejże oto rękawiczki do zmywania takich zastygających, zasychających maseczek, bo jak wiecie, ja pomimo tego, że bardzo lubię maseczki w płachcie, tak również lubię maseczki takie zastygające, zasychające, właśnie glinkowe maseczki, które są też z The Body Shopu, też bardzo, bardzo cenię i często używam, więc fajnie będzie mi się i zawsze jest problem, bo zalewam i brudzę cały zlew, całą umywalkę, a dzięki temu będę miała większą kontrolę nad zachowaniem porządku podczas użytkowania tychże, nakładania tychże maseczek. To, co jest też, słuchajcie, istotne, jest ona zaakceptowana przez Vegan Society jako wegańska, czyli nie jest stosowana, nie zostały tutaj stosowane żadne produkty odzwierzęce, nie ma żadnych właśnie materiałów odzwierzęcych, jak również nie jest testowana na zwierzętach. Także uważam, że bardzo fajna sprawa, bardzo fajna rękawica. Uważam, że to jest naprawdę fajny gadżet. Także chowam do opakowania, które gdzieś włożyłam i przyznam szczerze, a dobra, to mam. Także bardzo fajna sprawa, naprawdę Takie gadżety uważam, że zawsze dobrze się sprawdzają, szczególnie jeżeli używamy dużo produktów do makijażu, czy właśnie chociażby maseczek. Wszystko to, co nam ułatwia życie, jest bardzo, bardzo przydatne. Kolejnym produktem, o którym sobie powiemy, słuchajcie, to jak już jesteśmy w kolorystyce różowej, to przejdźmy, słuchajcie, do właśnie drugiego produktu marki Bubble Tea, Bath and Body, czyli nic innego, słuchajcie, jak kula do kąpieli. Kula musująca do kąpieli o zapachu dwukolorowa, ponieważ ona jest też o zapachu rabarbaru oraz śmietanki. Kula, słuchajcie, ta ma 100 gramów i generalnie podejrzewam, że ona jest dość spora, bo jest aż takiej wielkości, więc naprawdę jest to spora kula. Generalnie powiem Wam, że ważne jest, znaczy istotą tego produktu jest to na przykład, że on barwi wodę na czerwono, czyli dodatkowo mamy kolejną atrakcję podczas naszej kąpieli. Należy ją wrzucić do lejącej się wody i patrzeć po prostu, jak ona fajnie tam musuje, jak tworzą się bąbelki i piana i naprawdę ja bardzo lubię kule, ponieważ one otulają nas tym swoim zapachem. Dodatkowo jak barwi wodę, no to jest dodatkowa jakaś taka atrakcja. Nie tylko dzieci lubią takie atrakcje, myślę, że wielu dorosłych również. Ja do tych dorosłych <laughs> należę, którzy bardzo lubią tego typu produkty do kąpieli, lubią jakieś draże musujące, tego typu rzeczy, no i kule, które nawilżają, które relaksują. Dodatkowo ten słodki zapach wpływa pozytywnie na nasz nastrój i otula nas właśnie tym zapachem, także, który często zresztą pozostaje też na naszej skórze, co jest bardzo istotne. Myślę, że jest szansa przekrojenia, przełamania jej na pół, także można zawsze pokombinować, ale taka kula też uważam, że jest fajną sprawą. No i jest też w kolorystyce różowej. No i skoro już się trzymamy, tak słuchajcie, tej kolorystyki różowej, a jeszcze dodam, że niestety nie udało mi się, słuchajcie, dojść do tego, ile kosztuje ta kula, bo niestety na stronie Lookfantastic jej nie ma. Konkretnie akurat tej kuli. Są jakieś takie produkty w tubkach. Na stronie Bubble Tea jest jak najbardziej, z tym, że tam było w funtach, więc bodajże 49 funtów, nie chcę kłamać, bo nie pamiętam, czy 4,90 chyba bardziej, ale niestety nie pamiętam, no ale generalnie jest niedostępna, nie widziałam, żeby była gdzieś dostępna w Polsce. Także warto dodatkowo skorzystać z tego boksa i mieć okazję przetestowania sobie takiej kuli do kąpieli. Kolejny produkt, tak jak mówiłam, różowy, jest to, słuchajcie, ta marka Ciate, czyli nic innego jak Glow to Illuminating Blush, czyli po prostu rozświetlający róż do policzków w odcieniu, słuchajcie, Matchmaker i to jest droższy róż do policzków, bo on kosztuje aż 114 zł, czyli to już jest całkiem sporo. Generalnie ja mam tutaj miniaturkę, bo wszystkie opakowania marki, produkty marki Ciate mają piękne takie stylizowane Elegancko opakowania z lustereczkiem są zamykane. Tutaj mamy, słuchajcie, matowy, nie mogę tego otworzyć jak zwykle. Mamy tutaj różowy, matowy róż, który dodatkowo jest tak jakby uzupełniony takim wyrafinowanym, błyszczącym pigmentem, który ma bardzo, wszystko to jest bardzo drobno zmielone. Ja próbuję tutaj otworzyć, o, udało mi się. No i właśnie rozświetla ten drobny pigment naszą skórę, tworzy, sprawia, że ta skóra jest taka zdrowa, rozpromieniona. Możemy, słuchajcie, używać tego delikatnie, tak jakby muskając naszą twarz tym właśnie leciutkim pudrem, który w żaden sposób nie zapycha porów, ale spójrzcie, jaki ma piękny wygląd. On jest taki różowo-żółtawy, prześlicznie wygląda. Ja Wam zaraz pokażę z bliska, jak to wygląda. Nie pachnie, ale powiem Wam, że odcień jest cudny. W ogóle jest taki masełkowy, taki kremowy. Spójrzcie na mój palec, mam nadzieję, że będziecie w stanie to zauważyć. Jest taki jasno-różowy, nie jest taki mocno napigmentowany, nie tworzy takiego, wiecie, mocnego różu na policzku. Po rozprowadzeniu uzyskujemy taki delikatny, subtelny blask, ale powiem Wam, że ten róż, jak tak rozcieram sobie na dłoni, nie jest jakiś taki mocno odznaczający się. Faktycznie gdzieś tam załamuje się światło, ale nie widać jakiegoś takiego mocnego tego różu, jakiegoś takiego mocnego koloru. Na palcu jest zdecydowanie intensywniejszy, to już się mocno odcina ten róż na moim palcu. Na dłoni jak tak trę, trę, no to widzę tylko drobinki, nie widzę właśnie tego. Może w ten sposób zrobimy i trochę rozetrę. Nie mamy takiego mocnego, jak widzicie, różu, ale faktycznie ładnie się mieni. Mam nadzieję, patrzę w podgląd i mam nadzieję, że właśnie słabo widać, ale mam nadzieję, że coś nie coś uda Wam się właśnie wypatrzeć. Faktycznie jak troszeczkę więcej nałożyłam, to gdzieś ten róż jest widoczny, ale generalnie wygląda, powiem Wam, już taka ta gruba warstwa tego na tym palcu, ale jest wtedy już mocno, naprawdę mocno widoczny. Z tego rodzaju produktów jest, znaczy z tego rodzaju róży jest dostępnych 5 kolorów, także to też mamy w czym, słuchajcie, wybierać. Jeżeli chodzi o różowe produkty, no to już skończyły się. Teraz mam jeszcze 3 rzeczy i już Wam mówię co i może przejdziemy do serum do twarzy marki Filorga. Ona jest niestety strasznie... Filorga. Bardzo malutka. Jest to Age Purify Intensive. Serum, które ma nawilżać, serum, które ma, słuchajcie, zminimalizować ilość porów na naszej twarzy, które generalnie odmładza skórę. Jest ono dedykowane cerze tłustej, jest ono dedykowane cerze mieszanej i za 30 ml musimy zapłacić 296 zł.
Więc to jest całkiem sporo. Często na Notino jesteśmy w stanie znaleźć promocję. Na stronie Lookfantastic produkt ten kosztuje ponad 300 zł, także no całkiem sporo. Ale generalnie w składzie znajdziemy tutaj 5 rodzajów kwasów, znajdziemy niacynamid, wyciąg ze słodkich migdałów, także naprawdę jest bardzo bogaty. Zawiera również różne ekstrakty botaniczne, które przywraca tak jakby równowagę twarzy, sprawia, że ona jest taka wypoczęta, pełna blasku. Serum generalnie ma lekką konsystencję, bardzo łatwo się rozprowadza. Oczywiście aplikujemy go na oczyszczoną twarz, nie obciąża naszej skóry. To, co jest też istotne, to reguluje pracę gruczołów łojowych, czyli zapobiega takiego intensywnemu wydzielaniu się sebum. W ogóle nie wspomniałam Wam, że tutaj mamy 7 ml produktu, ale producent zapewnia, że już efekty widzimy po 7 dniach. Także myślę, że spokojnie nam taka tubeczka na te 7 dni starczy i wtedy możemy się przekonać, czy jakiś efekt już na naszej skórze jest widoczny i czy warto wydać tak duże, no nie oszukujmy się, pieniądze na 30 ml opakowanie. Oprócz tego, że tak jak wspomniałam Wam wcześniej, produkt ten reguluje wydzielanie sebum, to dodatkowo minimalizuje, zmniejsza widoczność porów, minimalizuje już powstałe zmarszczki i zapobiega powstawaniu kolejnych zmarszczek. Przywraca taką sprężystość naszej skórze, sprawia, że ona jest jędrna, zapobiega powstawaniu blizn i zapobiega powstawaniu przebarwień. Jak również, słuchajcie, on ujednolica koloryt naszej skóry, także naprawdę uważam, że jeżeli się sprawdzi, to jest produkt, który wart jest swojej ceny właśnie też ze względu na skład, no bo jednak niacynamid, wyciąg ze słodkich migdałów, tutaj właśnie 5 rodzajów kwasów, no to to jest coś całkiem istotnego. Kolejną rzeczą, kochani, którą chciałam Wam powiedzieć, to jest marka Skimono i to jest nic innego jak takie maseczki żelowe pod oczy, które aplikujemy sobie na od 10 do 20 minut, zostawiamy na oczyszczonej części pod oczami. I jeżeli chodzi o tą markę Skimono, też nie udało mi się, słuchajcie, znaleźć konkretnie tego produktu. Na stronie Lookfantastic znalazłam różne ich maseczki do twarzy, rozświetlające, oczyszczające, ale nie znalazłam konkretnie tej pod oczy. Tak samo na stronie Skimono też nie widziałam, żeby była dostępna pojedynczo, tylko w zestawie z innymi maseczkami. Generalnie maseczka ma właśnie zmiękczyć tą okolicę pod oczami, wygładzić zmarszczki, przywrócić skórze blaski, taki, wiecie, takie odświeżone spojrzenie. Ma sprawić, że właśnie drobne zmarszczki będą wypełnione lekko poprzez zawartość kolagenu. Mamy tutaj również, słuchajcie, wyciąg z ogórka. Mamy kolagen, tak jak wspomniałam. Mamy też kojący rumianek. Mamy także, słuchajcie, ujędrniającą witaminę C wraz z peptydami, które właśnie wszystko to, słuchajcie, działa bardzo pozytywnie na naszą skórę. Sprawdzę, czy czegoś nie pomyliłam. Ogórek, rumianek, witamina C, kolagen, ok.
Czyli od 10 zostawiamy, tutaj mamy na opakowaniu 10-20 minut, tutaj w instrukcji 10-15, no ale generalnie zostawiamy na okolicy pod oczami, no i właśnie wszystkie te cienie, jakieś zasinienia, opuchnięcia, zmarszczki, skóra jest nawilżona, znaczy generalnie wszystko znika, a skóra jest nawilżona i naprawdę to nasze spojrzenie jest odświeżone. Oczywiście płatki są do jednokrotnego użytku, jak już użyjemy, to musimy je wyrzucić, nie możemy ich stosować ponownie. No i został nam, słuchajcie, ostatni już tak naprawdę produkt. Jest to produkt marki Ahava. Jest to nic innego jak po prostu wygładzający body lotion, czyli balsam do ciała. Mamy go tutaj 40 ml. W skład tego produktu wchodzi głównie, słuchajcie, kurkuma, jak i jarmuż, które zapewniają właśnie skórze takie długotrwałe nawilżenie, wygładzenie. Produkt jest lekki, szybko się wchłania, bardzo dogłębnie dociera właśnie do naszej skóry. Wystarczy go nałożyć na lekko jeszcze zwilżoną, taką lekko wilgotną skórę tuż po kąpieli, wprowadzać go takimi okrężnymi ruchami i skóra naprawdę bardzo przyjemnie się wtedy nawilża, staje się taka sprężysta. Oprócz tego, słuchajcie, że produkt ten właśnie nawilża i tak jakby niweluje też szorstkie miejsca na naszej skórze, to dodatkowo ochrania, tak jakby zwiększa tą ochronę naszej skóry przed czynnikami zewnętrznymi. W pewien sposób taki delikatny ją ujędrnia. No i oczywiście intensywnie nawilża i zmiękcza. Jeżeli chodzi generalnie, słuchajcie, o jego konsystencję, to jest taka dość mleczna. A jeżeli chodzi o zapach, nie jest mocno dająca. Już Wam pokazuję. Jak widzicie, nie spływa mi z ręki. Bardzo łatwo się rozprowadza, jest tak jak mówię, lekka, mleczna i cudownie naprawdę pachnie. Jest to taki zapach, nie potrafię go określić, ale jest przecudowny. Nie czuć ani jarmużu, ani kurkumy. Skóra jest taka nawilżona. Jest no, taki lekko kwiatowy, lekko perfumowany, ale naprawdę bardzo, bardzo przyjemny. 100 zł za 250 ml. No to jest dość sporo, szczególnie, że balsamu do ciała używamy często, nawilżamy tą naszą skórę, no ale jeżeli by był wydajny, no to czemu nie? Generalnie jestem naprawdę ciekawa tego produktu. Jeżeli chodzi o, podsumowując, jeżeli chodzi o całą zawartość boksa, to powiem Wam, że jestem naprawdę bardzo, bardzo zadowolona. Mamy tutaj produkty, które mogą naprawdę przyczynić się w pozytywny sposób dla naszej skóry, dla naszego ciała.
Jeżeli chodzi o porównanie tamtego miesiąca z tym, wydaje mi się, że ten jest lepszy niż lipcowy, ze względu na to, że tam mieliśmy i produkty samoopalające, no i szminka, no tutaj mamy jednak jakoś takie bardziej konkretne. Także uważam, że sierpniowy box jest zdecydowanie atrakcyjniejszy od tego lipcowego. Mamy początek miesiąca, także no już prawie połowę. Także zastanówcie się, czy nie warto sobie zainwestować i zasubskrybować chociażby nawet tylko na ten jeden box, bo tutaj mamy pudełko warte ponad 300 zł, a subskrypcja nie jest wcale taka droga, szczególnie że macie jeszcze na dole. Wypiszę Wam jak zwykle promocję, zerkajcie pod filmem. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Pamiętajcie o subskrybowaniu kanału i widzimy się w kolejnym odcinku.